Dzień dobry kochani, ta wiadomość jest na jedenastego i dwunastego lutego dwa tysiące siedemnastego roku i nazywa się Natura. Wiecie, czułam to od samego rana. A bardzo ważna wiadomość dla wielu z nas. Zapraszam w ten weekend, a więc sobota, niedziela, na spacerek. Nieważne jaka pogoda jest, nieważne na jak długo, ale żeby tam przebywać, ponieważ od aniołów natury mogą przyjść jakieś wiadomości, możemy wpaść na jakiś pomysł, pomysł dobry. Także jeżeli ktoś myślał o przeprowadzce, y, poza miasto, na przykład na wieś, bardzo dobry pomysł. Ktoś, kto myślał o tworzeniu biznesu czy pracy ze zwierzętami lub roślinami, super. E, może komunikowanie się, e, ze zwierzętami.